Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania. Znowu przywieźli jakiegoś zgrzybiałego kikuta. Pielęgniarka była oburzona, gdy weszła na oddział i zobaczyła, że od wczoraj dodano kolejnego starca. Jak długo to jeszcze potrwa? Wczoraj przywieziono jeszcze dwie babcie, dzisiaj dziadka, gdzie my ich wszystkich pomieścimy. Czuję się, jakby nasz dom opieki był jedynym w całym mieście. Przyprowadzają do nas tylko swoje niedołężne babcie i dziadków. Cały dzień trzeba im sprzątać, a pensje nie rosną. Oburzyła się Antonina, która miała dość wynoszenia kaczek i szorowania podłóg. Inną emerytkę umieszczono na oddziale sześcioosobowym, a gdy zobaczyła ten dodatek, była wściekła. Zmęczona i wyczerpana pielęgniarka nie zwróciła nawet uwagi na smutne spojrzenie starszego pana, który miał łzy w oczach. Kazimierz był zraniony do głębi. Nigdy w życiu nie czuł się tak upokorzony i pozbawiony środków do życia. Jak ja doszedłem do takiego życia? Mamrocząc pod nosem, pytał sam siebie. Jak to się stało? Czy teraz jestem tylko tym słabym, nędznym dziadem, na którego nawet jakaś chamska praczka może bezkarnie pluć? Kiedyś byłem szanowanym człowiekiem i miałem wszystko. Myślałem, że życie mi się udało. Nie tylko mnie, ale także moim dzieciom i wnukom przez kilka następnych pokoleń, a wyszło jak wyszło. Zostałem z urwanym korytem. A ilu takich jest, nieszczęśliwych i bez środków do życia? Jeszcze kilka dni temu Kazimierz za takiego się nie uważał. Podobnie jak wielu innych ludzi, którzy w ciągu kilku miesięcy zostali dosłownie bez spodni, czasy po upadku Związku Radzieckiego też nie były dla niego łatwe. W latach sowieckich był człowiekiem szanowanym i honorowanym. Pracownikiem kultury ze wszystkimi przywilejami, szanowanym i honorowanym człowiekiem. Miał piękną żonę, która bardzo go kochała i robiła wszystko, aby jej ukochany mąż był szczęśliwy. Wystarczyło, że pstryknął palcami. Magda, kochanie, dziś wieczorem będziemy mieli wysoko postawionych gości. Powinniśmy ich czymś zaskoczyć. Nie jestem najważniejszą osobą na świecie, ale jestem bardzo szanowaną i ważną osobą. Nie chcę robić bałaganu. Jak dziś pamięta tamten dzień, kiedy Magda przygotowała na parapetówkę tyle różnych potraw, że nawet najbardziej wyrafinowany smakosz byłby zdumiony. Właśnie wprowadzili się do nowego trzypokojowego mieszkania w stalinowskiej kamienicy. Jakże byli szczęśliwi. Och, tacy prości ludzie nawet nie marzą, przekonywała z zachwytem Magda, która nawet w najszczęśliwszym śnie nie wyobrażała sobie, że będą żyć w takim luksusie. Kochała swojego Kazimierza nie za przywileje i możliwości, ale za nic. Gdy tylko wpadła na niego przypadkiem na ulicy, od razu zrozumiała, że to jej mężczyzna, jedyny, z którym chce spędzić resztę życia.
Przegapienie jej szczęścia byłoby po prostu głupie i niewybaczalne. Więc kiedy złożył jej propozycję małżeństwa zaledwie dwa miesiące po jej poznaniu, natychmiast się zgodziła. Po co czekać? Splotła dłonie wtedy jeszcze bardzo młodej dziewczyny, która postąpiła wbrew woli swojej apodyktycznej matki, która przekonywała ją na wszelkie możliwe sposoby, że nie warto angażować się w pierwsze spotkanie. A w ogóle to dobra rzecz nie nazywa się małżeństwem, dlatego i z małżeństwem nie warto się spieszyć, więc można i całe życie coś przeczekać. Kocham cię, kocham cię i nie chcę stracić ani jednego dnia. Był pewien, że spędzą starość dusza w duszę, tak jak spędzili młode lata. Ale los był okrutny. Wrażliwe i czułe serce Magdy nie mogło znieść tego wszystkiego, co ich spotkało. Ona, podobnie jak wiele innych osób, była zupełnie nieprzygotowana na taki cios losu. Pozostawiona bez niczego i w całkowitej biedzie, kobieta coraz częściej pogrążała się we własnych myślach. Od czasu do czasu serce bolało ją tak bardzo, że z trudem zasypiała. Bez względu na to, jak Kazimierz starał się uspokoić i pocieszyć żonę, która wciąż była tak ukochana, jak za młodych lat, wszystko to było daremne. Przemęczenie i ciągły stres zrobiły swoje. Atak był tak silny, że karetka nie zdążyła przyjechać. Magda zmarła w ramionach ukochanego męża, który nie mógł znaleźć miejsca na swój żal. Cieszysz się jeszcze życiem? Zapytał surowo Kazimierz, bez pukania przekraczając próg pokoju syna, który całymi dniami nie robił nic poza siedzeniem przy komputerze i graniem w gry. Jest rocznica śmierci twojej matki, a ty ani razu nie zaniosłeś kwiatów na cmentarz. Nie wstyd ci? Ona nie żyje od lat. Odmachał leniwy i niedbały mężczyzna w wieku trzydziestu lat. Co, co roku nosić jej miotły? To by było bankructwo. Potrzebujesz, to idź. Mam wystarczająco dużo do zrobienia w domu. Muszę też zawieźć komputer do serwisu. Coś się zepsuło. Oczywiście, mruknął do siebie Kazimierz. Jak się go nie wyłącza na całe dnie i noce i cały czas puszcza zabawki, to prędzej czy później każdy sprzęt się zepsuje. Kazimierz nigdy nie wiązał z synem wielkich nadziei. Jego dzieciństwo i nastoletniość były trudnymi czasami, a Paweł zdawał się chłonąć atmosferę beznadziei i bezsensu, która spowijała wszystko wokół w swojej smutnej sieci. Dobrze, że nie zostałem bandytą, ani nie trafiłem do młodocianego gangu. Rozumował, rozmawiając z Anną, swoją ulubioną córką, która zawsze była światłem w oknie zarówno dla matki, jak i ojca. Anna dała sobie słowo, że bez względu na to, jak będzie i co się stanie, na pewno wyjdzie z biedy. Nie wolno wpuszczać tęsknoty za domem do serca.
Zawsze powtarzała, nigdy nie przestając dążyć do celu. I Anna osiągnęła to, czego chciała. Po ukończeniu instytutu z czerwonym dyplomem od razu zaczęła szukać pracy za granicą. Córko, może się zastanowisz. Namawiał ją ojciec, który nie chciał mieszkać z synem sam. Byłbym o wiele bezpieczniejszy, gdybyś mieszkała tutaj, we własnym kraju. Nawet gdybyś był po drugiej stronie miasta, nadal byłbyś blisko mnie. Tato, co ty mówisz? Odpowiedziała zaskoczona Anna. Nigdy cię nie opuszczę, bez względu na to, gdzie będę mieszkał. Jesteś mi najbliższą osobą. I Paweł. Co ja mogę od niego wziąć? On się nigdy nie zmieni. Nie jest dzieckiem. Nie martw się. Jak nie chce się uczyć, to niech się nie uczy. Nie chce pracować. Niech nie pracuje. Nie naciskaj go. Prędzej czy później zda sobie sprawę, że wszystkie jego wybryki, imprezy z gangiem i ten styl życia, do którego dążył, odkąd był nastolatkiem, nie doprowadzą do niczego dobrego. Po prostu trzeba dać mu czas. Anna wierzyła, że jej brat się zmieni, jednak z biegiem lat wszystko pozostawało bez zmian. Paweł nie widział w niczym sensu. Na niczym mu nie zależało, a ona, pochłonięta zgiełkiem codzienności, coraz rzadziej widywała się z ojcem, co bardzo denerwowało Kazimierza. Córeczko, no kiedy przywieziesz mi wnuki, żeby mi pokazać? Zapytał starszy pan z nadzieją, że córka wkrótce przyjedzie do ojczyzny. Pewnie są już dorosłe, a ja niedługo umrę i nie zobaczę moich chłopców. Jak to możliwe? W przeciwieństwie do Pawła, życie Anny układało się bardzo dobrze. Udało jej się nie tylko zrobić błyskotliwą karierę jako programistka, ale też dobrze wyjść za mąż. O takim małżonku każda kobieta mogła tylko pomarzyć. Zamożny, odpowiedzialny, posągowy. Wspaniały widok. Nie miał serca do rodziny, bo założył ją świadomie. W tym wieku życie dopiero się zaczyna. Mówił, gdy Anna miała wątpliwości, czy nie jest już za późno, by zostać żoną i matką. Kiedy na świat przyszli synowie bliźniacy, para była przeszczęśliwa. Co za niespodzianka! Wykrzyknęła Anna, gdy lekarz poinformował ją, że będzie miała dwoje dzieci. Jej mąż będzie szczęśliwy. To prawdziwy dar od losu. Kiedy Kazimierz usłyszał radosną nowinę, ucieszył się. A kiedy Anna z mężem i dziećmi w końcu przyjechała w odwiedziny, nie mógł znaleźć miejsca ze szczęścia. Wkrótce jednak para wyjechała i wszystko wróciło do normy. Paweł, który nawet nie uważał za konieczne widywać się z siostrą, na której koszt żył od lat, pojechał na tydzień w odwiedziny do znajomych. Nie, wyobraź sobie. Starszy mężczyzna był oburzony. Nie miał wstydu ani sumienia. Nie chciał usiąść z nami jako rodzina, ani nawet po prostu podziękować za to, że nie umarł tu z głodu. Kogo ja wychowałem? To niewiarygodne. Jak tylko usłyszałam, że przyjeżdżasz, byłam zdruzgotana. Widzisz, to przyjęcie urodzinowe D L A jakiegoś naciągacza, który obrazi się, jeśli nie przyjdzie.
Uch, to obrzydliwe. Annę najmniej interesował jej brat i jego sprawy. Nie obchodziło jej to. Nie rozumiała, jak to się stało, że przegapiła moment, w którym mężczyzna stał się całkowicie bezczelny. Anna odbierała skargi ojca jako zbyt emocjonalne impulsy i dopiero gdy nie mogła dodzwonić się ani do ojca, ani do brata, zrozumiała, że stało się coś strasznego. Tego dnia przecięła wszystkie kable, ale numery Kazimierza i Pawła były nieosiągalne. Kim jesteś? Zapytała kobieta, gdy w końcu udało jej się połączyć z domowym numerem mieszkania. Telefon odebrała kobieta, której w pierwszej chwili nawet nie zdawała sobie sprawy, czego chce. Nie rozumiem twoich roszczeń, wykrzyknęła. Właściwie, jeśli będziesz tak do mnie mówić, to odłożę słuchawkę. Kim jesteś i czego chcesz? Zrozumiawszy, że potrzebuje informacji jak powietrza, Anna szybko się uspokoiła i oprzytomniawszy, kontynuowała drobiazgowe przesłuchanie. Kupiliśmy to mieszkanie legalnie, powiedziała kobieta po drugiej stronie kabla. Rozumie pani? Legalnie? Jeśli jesteś tam gdzieś znikając na lata, to nie nasz problem. Mam wszystkie potrzebne dokumenty i w razie potrzeby udowodnię w każdym sądzie, że mam wszelkie prawa do tego mieszkania. Annie nigdy nie udało się dowiedzieć od nieznajomej, dokąd przeprowadzili się jej ojciec i brat. Kobieta miała złe przeczucia i jeszcze tego samego dnia kupiła bilety i poleciała do ojczyzny. Może polecę z tobą? Zmartwiony zapytał jej mąż, który był bardzo zaniepokojony całą sytuacją. A jeśli będziesz potrzebowała pomocy? Nie ma takiej potrzeby, to zupełnie niepotrzebne. Anna odpowiedziała. Sama się tym wszystkim zajmę. Ty zostań w domu z synami. Po raz pierwszy od wielu lat Anna musiała zatrzymać się w hotelu po przyjeździe do rodzinnego miasta. Czegoś takiego nie mogła przewidzieć nawet w najgorszym śnie. Jak to możliwe? Mieszkanie, które było własnością rodziny, w którym spędziła całe swoje dzieciństwo i młodość, zostało sprzedane i teraz mieszkają w nim jacyś obcy ludzie? Dla Anny, podobnie jak dla jej ojca i matki, to nie był tylko dom. To było miejsce, do którego zawsze można było przyjść, pooglądać stare rzeczy, zanurzyć się we wspomnieniach, przenieść się w odległą przeszłość, a teraz to wszystko zniknęło. To nie miało dla niej sensu. I gdzie znaleźć jej ojca? Anna sama nie zauważyła, jak niepokój ogarnął ją swoją ostrą falą, a ze zmęczenia i zmartwienia zemdlała i zasnęła. Cholera! Przecież miałam szukać ojca! Wykrzyknęła, gdy obudziła się dwie godziny później i karcąc się za swoją nieostrożność, wyskoczyła z łóżka i chwyciła swój telefon, w którym już zmieniła kartę SIM, aby nie zepsuć roamingu, i zadzwoniła na policję.
Nie możemy zdalnie odebrać zeznań. Usłyszała męski głos na drugim końcu linii. Musisz przyjechać i wyjaśnić nam, co się stało, a potem możemy zacząć szukać twojego ojca. Besztając się za swoją głupotę, Anna natychmiast przygotowała się i pognała na policję. Śledczy wysłuchał jej uważnie i powiedział, że od razu zacznie sprawdzać wszystkie potrzebne informacje w bazach danych, a gdy tylko coś będzie wiadomo, natychmiast ją o tym poinformuje. Dziękuję bardzo, wykrzyknęła, po czym wyjęła z torebki kilka banknotów i położyła je na stole przed mężczyzną. Tak niewielu ludzi to obchodzi. Odłóż to, śledczy powiedział surowo, zerkając na pieniądze. To moja praca. Nie dość, że mnie obrażasz, to jeszcze łamiesz prawo. Mogę cię oskarżyć o łapówkarstwo. Przeprosiwszy, Anna, która chciała jedynie podziękować mężczyźnie za jego pełen szacunku stosunek do sytuacji, której była zakładnikiem, opuściła biuro i wróciła do hotelu. Mój biedny tatuś, pomyślała sobie, nawet nie próbując powstrzymać łez. Gdzie ty teraz jesteś? Co się z tobą dzieje? Chciałabym, żeby nic się nie stało. Nigdy sobie tego nie wybaczę. Jak mogłam być tak nieostrożna i samolubna, że o tobie zapomniałam? Chciałabym, żebyś wrócił. Wynagrodzę ci to. Nigdy nie pozwolę nikomu cię skrzywdzić. I Paweł. Och, Paweł. Dam mu to, co mu się należy. Daję słowo, że nie odpuszczę. Ten wiekowy drań odpowie za wszystko. Kazimierz również w każdej sekundzie myślał o Annie. Od dnia, w którym znalazł się na zimnym oddziale domu opieki, gdzie leżeli równie nieszczęśliwi jak on, porzuceni na pastwę losu starcy. Och, pamięć mnie zawiodła, lamentował. Zawiodła mnie. Jestem już taki stary. Gdybym tylko pamiętał na pamięć jej numer telefonu, nie siedziałbym tu z tobą i nie lamentował, ale już dawno bym zadzwonił, a moja córka natychmiast by po mnie przyjechała i zabrała mnie z tego piekła. Hej, ty, mruknął dziadek leżący na zimnej pryczy obok. Przestań tam mruczeć. Jesteś irytujący jak zgorzkniała rzodkiewka. Codziennie mówisz coś pod nosem, nie dajesz ludziom spać w spokoju. Zamknij mordę, bo ci ją zakleimy. Śpimy sobie na głowach, a teraz ty i twoje mamrotanie. Kazimierz od razu stał się nielubiany w domu opieki. Nie tylko pielęgniarka Antonina pozwalała sobie na sarkastyczne uwagi pod adresem staruszka. Sąsiedzi na oddziale, gdzie czasem nie dało się oddychać od kwaśnego zapachu pościeli i rzadko zmienianych kaczek, również byli bardzo agresywni wobec mężczyzny. Starał się nie wchodzić z nimi w dialog, udając, że nie słyszy kolczastych i żrących żartów pod swoim adresem. Nie mógł jednak tolerować obelg ze strony młodej pielęgniarki, która nie widziała jeszcze życia. Duma nie pozwalała. W końcu w przeszłości był szanowanym człowiekiem i to nie było w porządku, aby jakiś mały bachor kłócił się i robił mu uwagi. Nie jest jeszcze wystarczająco dorosła.
Antoninie nie spodobała się reprymenda udzielona jej przez kolejnego starego geeka, których w swojej krótkiej służbie widziała dziesiątki. Postanowiła więc podjąć kroki, które omal nie kosztowały Kazimierza życia. Ten jest chory psychicznie, poskarżyła się dyrektorowi domu opieki. Ciągle nawija o jakiejś córce, która ma niewyobrażalne miliony. I boi się, że jak przyjedzie, to narobi bałaganu. Ma nam za złe, że źle go traktujemy. Jak powinniśmy go traktować, skoro mamy cały dom pełen ludzi takich jak on? Powinniśmy całować jego stopy? Dziadek majaczy, zdecydowanie majaczy. Czas go zbadać i wysłać do szpitala psychiatrycznego, albo stanie się agresywny i nie pozwoli tu nikomu żyć w spokoju. Czy tego chcemy? Obserwując zachowanie Kazimierza, dyrektor również uznał je za dziwne. Ciągłe mamrotanie staruszka do siebie wzbudzało podejrzenia. A kiedy Kazimierz zaczął opowiadać o swojej córce, sąsiadki z oddziału zaśmiały się pogardliwie, a pielęgniarka i dyrektor pokręcili palcami. Tak, Antonino, może masz rację, powiedziała z namysłem dyrektorka, gdy pielęgniarka po raz kolejny poskarżyła się na zachowanie wujka Kazimierza. Czas zająć się staruszkiem. Oni przynajmniej są spokojni i nie otwierają ust. A ten staruch próbuje przeforsować swoje prawa. Tak nie będzie. Jutro skontaktuję się z kolegą ze szpitala psychiatrycznego i zbadamy dziadka, a potem możemy wypisać skierowanie. Niech tam pokaże swoje nerwy. Personel szpitala jest do tego przyzwyczajony, wszyscy tacy są. Ale my tego nie potrzebujemy. Oczywiście, że nie. Mamy wystarczająco dużo własnych problemów. Przyszedłem po ojca. Gdzie jest mój tata? Następnego dnia Anna bez zbędnych ceregieli wtargnęła do gabinetu dyrektorki domu opieki. Oburzenie kobiety nie miało sobie równych. Gdy tylko śledczy dowiedział się o wszystkich okolicznościach sprawy i poinformował o tym Annę, ta natychmiast pognała za ojcem. Jak śmiesz go tu trzymać? Dlaczego nie znaleźliście jego krewnych? Kto ci pozwolił znęcać się nad człowiekiem? Widząc wściekłą kobietę, która najwyraźniej nie zamierzała poprzestać na swojej elokwencji, dyrektor domu opieki był oszołomiony. Opamiętał się dopiero po kilku minutach i przerywając tok wypowiedzi Anny, zaczął się usprawiedliwiać. Ale słuchaj, mężczyzna był oburzony. Pani ojca przywiózł tu jego syn. Nie mieliśmy z tym nic wspólnego. My go tylko przyjęliśmy, nic więcej. Nie trzymamy tu nikogo na siłę. Każdy ma prawo opuścić dom opieki, kiedy chce. Podobnie krewni mają pełne prawo zabrać ukochaną osobę w dowolnym momencie. Nie rozumiem twoich roszczeń. Uspokoiwszy się, Anna poprosiła o towarzyszenie jej ojcu, a gdy Kazimierz zobaczył córkę, natychmiast się rozpłakał. Znowu się rozszalała. Niezadowolony mruknął dziadek leżący na sąsiednim łóżku.
Kiedy ty sobie pójdziesz? A teraz się zamknij, surowo powiedziała Anna do niezadowolonego emeryta, który z zaskoczenia przewrócił się na drugi bok. Widząc piękną i zadbaną kobietę obok wujka Kazimierza, który przez cały czas pobytu w domu opieki poddawany był zbiorowym drwinom, mężczyzna przeraził się. Przepraszam, mruknął. Nie miałem nic złego na myśli. Po prostu mógłbyś być trochę ciszej. Nie jesteś tu sam, a ludzie chcą odpocząć. A mówiłem, że córka po mnie przyjedzie. Z dumą wykrzyknął Kazimierz, który gdy tylko zobaczył Annę, rozchmurzył się i rozweselił. A ty mi nie uwierzyłeś. Anna wzięła ojca za rękę i pomogła mu się ubrać, po czym skierowali się do wyjścia. Wreszcie zabrano stąd tego wariata, powiedziała Antonina. Jeden problem mniej. Cóż, nie jest taki szalony, odpowiedział jej dyrektor. Okazuje się, że to my jesteśmy wariatkami, bo mu nie uwierzyłyśmy. On mówił prawdę. Przyjechała po niego córka. Myśleliśmy, że majaczy, ale okazało się, że jest całkiem zdrowy na umyśle. To stary człowiek, co można zrobić. W rodzinie są różne sytuacje. Takie jest życie. Och, Anno, tak się cieszę, że jesteś. Kazimierz zawodził. Co ja bym bez ciebie zrobił? Nie potrafię sobie tego wyobrazić. Pewnie zgubiłbym się w tej ciemności. Tatusiu, jak to się stało? Anna zapytała ze zdziwieniem. Jak to się stało, że Paweł sprzedał mieszkanie? Jak to się stało, że jest jego właścicielem? Och, córeczko, to taka głupia historia. Jestem taka głupia, że wstydzę się ją opowiadać. Paweł poprosił mnie o podpisanie pełnomocnictwa na samochód. Powiedział, że znajoma dziewczyna poprosiła mnie, żebym zawiózł ją do sąsiedniego miasta, a ona nie miała się do kogo zwrócić. A ja nie widzę zbyt dobrze. Podsunął mi więc jakiś papier, a ja podpisałem go w zaufaniu. Następnego dnia wypchnął mnie z mieszkania. Próbowałam się sprzeciwić, ale wepchnął mnie do samochodu i wstrzyknął mi coś, po czym obudziłam się w domu opieki. Na początku nawet nie rozumiałem, jak to się stało, ale potem zdałem sobie sprawę, że to mój syn próbował pomóc mojemu ojcu na starość, jak to mówią. Wybacz mi, Anno, nie uratowałem rodzinnego majątku, stary dureń, a sam byłem menelem, który nie miał się czym pochwalić. Jakież było zdziwienie Pawła, gdy otworzył drzwi i zobaczył w progu Annę. Kobieta w drodze wyjątku poprosiła śledczego o uruchomienie lokalizacji jej brata na bilingach. Okazało się, że kupił sobie zwykłe mieszkanie, a resztę pieniędzy przepuścił. Wydawał je na co chciał, niczego sobie nie odmawiał. Złość Anny nie miała sobie równych. Kazimierz nie mógł wybaczyć synowi. Więzienie, tak więzienie. Wzdychając powiedział. Od dawna, a teraz zasłużył, zasłużył. Anna miała szczery żal do niewinnej rodziny, która nabyła mieszkanie od Pawła na absolutnie legalnych podstawach, więc aby podważyć transakcję w sądzie, udowadniając, że ojciec podpisał akt darowizny na rzecz syna nieuczciwie, ona tego nie zrobiła i wykupiła rodzinne gniazdko za własne pieniądze, aby nie zostawiać uczciwych i niczego nie podejrzewających nabywców na ulicy.
Brawo, córeczko, powiedział z entuzjazmem Kazimierz, który pochwalił jej decyzję. Jestem z ciebie dumny i nigdy nie wątpiłem, że jesteś wartościową osobą. Pożegnali się po przyjacielsku i od tej pory Anna znacznie częściej odwiedzała ojca, a nawet proponowała mu, by z nią zamieszkał, ale Kazimierz kategorycznie odmówił. Tu jest mój dom, tu się urodziłem, tu umrę, powiedział, a Anna nie nalegała, tylko pomagała ojcu w każdy możliwy sposób, a on był wdzięczny, że po tym wszystkim, co się wydarzyło, zaczęła poświęcać mu więcej czasu i uwagi niż wcześniej. To było dla niego naprawdę ważne.